Jeszcze dwa lata temu, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, okolice ulicy Gajowej w Zaborowie straszyły wyglądem. W sierpniowym materiale sprzed dwóch lat informowaliśmy o przetargu ogłoszonym przez miasto na budowę trzech budynków komunalnych w tym miejscu. Dziś lokatorzy otrzymali klucze do nowych mieszkań.
Bardzo się cieszę, że ta inwestycja, czyli trzy bloki, w każdym po osiem mieszkań, łącznie dwadzieścia cztery, została zakończona. Ja przypomnę, że tutaj finansowo to wyszło w ten sposób, że ponad osiem milionów złotych wartość całej inwestycji, natomiast wkład miasta niecałe dwa miliony. To pokazuje, jak ważna jest współpraca między miastem, między rządem, ale też jak ważne są pieniądze europejskie, dlatego że finansowanie tych budynków było z K P O, czyli z tych środków, które wpłynęły do Leszna dzięki temu, że Polska jest częścią Unii Europejskiej. Proszę Państwa, ja mam świadomość, że oprócz kwestii zatrudnienia, czyli dobrych miejsc pracy, tym elementem, który będzie warunkował o tym, czy miasto Leszno będzie się rozwijać, czy będziemy, czy będzie nam mieszkańców przybywać, to jest właśnie mieszkalnictwo. Chciałbym bardzo serdecznie powitać radnych Rady Miejskiej Leszna. Jesteśmy na etapie właśnie tworzenia budżetu. W grudniu będziemy podejmować budżet miasta Leszna. Wierzę, że tych inwestycji prorozwojowych będzie coraz więcej. Gratuluję tym mieszkańcom Leszna, którym się zwyczajnie udało, którzy złożyli wnioski i spełnili kryteria, jakie Rada Miejska przedłożyła. Mam świadomość, że tych potrzeb jest więcej, możecie się Państwo czuć wyróżnieni, natomiast wierzę, że tak miłych i sympatycznych uroczystości w Lesznie będzie coraz więcej. Nie tak dawno temu w G T B S-ach oddawaliśmy też mieszkania do użytku, więc wierzę, że ta polityka mieszkaniowa miasta będzie realizowana w sposób najlepszy. Życzę Państwu, zwracam się teraz do lokatorów, żeby Wam się mieszkało tutaj dobrze. Dbajcie o tą przestrzeń, doceniajcie te piękne budynki. Za chwileczkę wejdziemy do środka, zobaczymy, w jakim ona jest standardzie, widzimy otoczenie. Myślę, że niczego Wam tutaj nie zabraknie. Chciałem powiedzieć, że miasto Leszno również za kwotę ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy zbudowało tutaj nową drogę. W przyszłości będziemy chcieli ją poszerzyć, tak żeby mieszkańcy Leszna, którzy mieszkają tu od wielu lat, również mogli liczyć na tak komfortowe warunki do zamieszkania. I na koniec, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć to zupełnie szczerze i z, z ogromnym, z, z ogromną pokorą, ale też dumą. Miasto Leszno to jest ciągłość. Tutaj się nic nie zaczyna w kadencji. To jest pewna kontynuacja, sztafeta. Więc bardzo serdecznie również dziękuję poprzednim władzom miasta i poprzedniej Radzie za tą decyzję o przyznaniu środków na budowę tych mieszkań komunalnych. Niech się Państwu tutaj mieszka bardzo dobrze.
Wykonawcą robót była firma Budo Instal z Leszna.
Jest to jedna z wielu inwestycji, które wykonywaliśmy dla miasta Leszna, ale jedna z pierwszych, y, którą wykonywaliśmy tak blisko naszej siedziby. Dosłownie dwieście metrów od, od tych budynków mamy siedzibę firmy. Trochę się denerwowałem, jak to, jak to będzie, jak to będzie z nadzorem, no ale udało nam się wykonać robotę przed terminem.
Kilka miesięcy. Myślę, że to jest na plus. No, cieszę się, że te budynki wyszły no, bardzo pięknie. I przede wszystkim tak, widać tutaj oddech, dobry projekt, no, dużo zieleni, parkingi, plac zabaw. Mieszkańcy się cieszą. Przy realizacji oczywiście muszę podziękować za ekipie pana prezydenta. No, współpracowała bardzo dobrze, co, się, co to spowodowało, że skończyliśmy przed terminem. No jak mieszkańcy nam też troszeczkę pomagali, kibicowali. Nie wszyscy, ale, ale większość. No i co? No cóż, czego, czego mogę życzyć? Przyszłym e, mieszkańcom tego bloku życzę jak najmniej usterek. No, żeby nam się dobrze mieszkało.
A ja mogę, a ja mogę powiedzieć, proszę Państwa, że rzeczywiście kilkakrotnie tutaj miałem okazję być osobiście na placu budowy i rzeczywiście ekipa, pracownicy y, y, uwijali się w tempie, ale przede wszystkim jakość tych prac naprawdę jest bardzo wysoka i za to też wykonawcy dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Jedną ze szczęśliwych mieszkanek jest Jowita Ziembicka.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Cieszymy się, że w końcu możemy tutaj być i otrzymać to mieszkanie. Jest to mieszkanie dwupokojowe, przystosowane do osób niepełnosprawnych. No i ogólnie jest bardzo tutaj, no, mamy plac zabaw, gdzie też tak, bardzo ładnie, więc cieszymy się z tego.
Bardzo ładnie. Bardzo się cieszymy.
Pani Jowita zaprosiła nas do swojego nowego mieszkania. W sumie w trzech blokach są dwadzieścia cztery lokale. dwadzieścia rodzin otrzymało klucze. Decyzją Rady Miejskiej Leszna cztery mieszkania pozostają w rezerwie jako pomoc dla Wojewódzkiego Szpitala Wielospecjalistycznego w Lesznie w pozyskaniu neurologów.